Barkiem.
Tak, koniec sezonu. Coś koniec
Koniec sezonu jest i nowy rozdział.
koniec tego rozdziału, koniec tego, co
Nowy rozdział.
Nowy rozdział. Co się tam dzieje?
Królowa się ścianą śmieje. Królowa się, się ścianą się śmieje.
Cóż,
O nie! Mapa!
O nie!
Strzelać w nią! Strzelać w nią! Nie chcę stracić tej mapy!
Ej, będzie nowa mapa.
Nie chcę stracić tej mapy!
No ja, ja też, ale
Strzelajcie w nią!
te, też tak coś czuję, trochę groźnie.
Ej, co się dzieje?
Strzelaj w nią! Nie chcemy stracić tej mapy!
No, dosłownie. Maciek to będzie dosłownie.
O nie! Co się dzieje? Ja się boję. O nie! O nie. Muzy- zła muzyka. No i nasz świat się psuje.
Ej, co się dzieje?
Nie wiem, ale nasz świat się psuje. To to nasz koniec.
Ostatnia rzeczywistość.
U F O! U F O! U F O! Chroni się przed U F O! U F O powróciło!
Ej, no U F O!
Strzelać w nie! Niszczyć je! One zniszczy nam całą mapę!
Ej, nie, U F O!
Nadchodzą! Nadchodzą!
No spadaj!
Dobra, bijcie do nich, bijcie, bijcie.
Ej, można bić! Bijcie do nich, bijcie! Można do nich bić!
Strzelam! pięćdziesiąt, panowie! Leci prosto na mnie.
Jo. Co się dzieje?
O, panowie.
Zabić ich! Trafić nie mogę.
Jak?
Co się dzieje?
O kurczę, panowie.
Możemy iść dalej.
Pełno, pełno tutaj
Idziemy. Idziemy. Idziemy dalej.
Chodźcie, chodźcie tam.
Patrz.
Ja tam idę.
Też tam idę.
Dobre, ej, patrzcie, co się dzieje, Keviny lecą.
Ej, Keviny!
Co?
Co się stało?
Idziemy dalej, idziemy dalej, nie poddawajcie się.
Tutaj, tutaj, tutaj. Nie, nie można.
Nie da się. Nie, o nie, o nie, o nie, Siren Heady, Siren Heady, Siren Heady. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ej,
Szak, szak. Dawajcie do nich, dawajcie.
A!
Wal do nich.
Ładuję, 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 wal, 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 wal.
Przecież nie jest mi ekranu.
Tato, ty tam jesteś?
Ej, walcie tutaj w plecy, bo on tam dostaje najwięcej.
Ja, ja walę, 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 walę.
to słabe punkty. O dobra, dostał, dostał.
Matek, w plecy wal, bo tam jest najwięcej.
Dead, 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 dead.
Czemu?
Tego, tego.
Nie. Panowie, jazda, ruch, ruch, dostał tylko ruch, ruch, dostał.
Tylko, panowie.
Samochody. O, co się dzieje?
Walcie do nich.
Ej, co się dzieje? Nie mogę nic zrobić.
Co się dzieje?
Ale mnie porwała.
Bronię porywa.
Nie mam broni.
Broń.
Na ręce, na ręce, na ręce. Nie, bo zginiemy, zginiemy, zginiemy. Uciekaj.
Ucieczki przed ostatnią rzeczywistością.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Gdzie, gdzie tylko możesz? Uciekaj. Gdzie się da? Bo zginiemy. Ja nie chcę ginąć jeszcze, ja jestem za młody.
Ale jest Kevin tam. Do Kevina chodź.
Jestem za młody, żeby ginąć.
Do Kevina.
Uciekaj.
Chodź do Kevina niebieskiego.
Ej, porywa mnie.
Porywa, porywa.
No i nie ma nas.
Co się, co się dzieje?
No i nie ma naszej planety. Nie, Kevin! Nie, nie, tylko nie Kevin! On był taki dobry.
Ej, w ogóle Kevina już nie ma.
Personel urojonego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
O, urojony reżim.
Personel urojonego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
Obudź go. Musiałeś zgrywać Chojraka, Jones. Wiesz, co się dzieje z chojrakami?
Ech, może przeżywają i dalej walczą?
Nie tym razem. Wykonać.
Nie, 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 tylko nie wykonać.
To nic osobistego, Jones.
A, ale fajna.
Chociaż sprawi mi to przyjemność. Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
Ej, co się dzieje?
Co?
Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
To jest... To jest spontane.
Przeszło mi.
Wróciłeś po mnie.
Obiecałeś mi, Jeno.
No, ciebie też dobrze widzieć.
Ale zarąbiste.
Ej, co? John, John Wicka, znaczy John Wicka. Mega.
Pytałem.
Dobra, jaki jest plan? Ha, może być.
Ale fajne.
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Przed zabraniem nas na drugą stronę.
Chwila, co?
Oni chcą się przeteleportować do naszego świata.
A to sobie wezmę.
Nie, nie ma mowy.
Ej, co jest? Ej, ścięło.
Chcą...
Ścięło.
Może troszkę szybciej, co?
Nie ma nic.
Ma być szybciej.
Czarne ekrany.
Ej, słuchaj mnie?
Tak.
No przecież
Ale...
Czarne ekrany są.
pomagam!
Główny panel, żyrosystem, wyłącz go.
Nie no, nie gadajcie, że mi net odcięło.
Jasne. Jak to zrobić?
Nie no, nie.
Ua, wymyśl coś!
Ej, są czarne ekrany, o co chodzi? Halo?
Wymyśl coś dobre sobie.
Ej, słuchasz mnie?
O, mam.
No?
O, o, o.
Tak?
Gotowe.
Tak, słychać, ale są jakieś czarne ekrany.
Zaczynamy fazę drugą.
Są całe czarne ekrany.
Ej, co się dzieje?
Widzę pętlarzy.
Nie wiem.
Tędy wejdziemy.
Ale fajne.
Nie no, co to ma być?
Zatrzymaj ich.
Aha, bo to dlatego tutaj było to.
Ej, ale...
Taki.
Dobra, wycofujemy się.
Ale jest, ale jest wszystko czarne.
Teren bezpieczny. Widzimy się po drugiej stronie.
U każdego. Sprawdzam live'a i wszystko jest czarne. Ej, wróciło. Ej, przeteleportowaliśmy się. Jesteśmy. Ej, otwieramy.
Chyba nim jestem pierwszy, okej.
Biegnij za przybyszem.
Wiem.
Wiem. Jestem pierwszy, czaisz?
Fajnie tak uciekać przed śmiercią. Świetny trening cardio.
Ej, wszystko było czarne, to nie?
Pozwólcie, że ja otworzę.
Nie. Ja.
Dobra, zagęszczajmy ruchy.
O kurde.
O!
Okay. To też mnie tak serio.
O! Wariactwo!
No lećcie, nie blokujcie mnie.
No, faza też. Ja mówię, że ja
Nic się nie bójcie, zaraz sam przesunę
Szybko.
mam...
usta.
Dajesz młody.
Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
Tędy.
Dobra.
Uwaga!
Szybko.
Znam inną drogę.
Wiesz, co to jest, Maciek? Tak jak te U F O porywało, pamiętasz? To byliśmy grupkami i każdy jakąś inną stronę.
Co za dzień, no nie?
No koszmarny.
Nie.
No koszmarny.
Uważaj, krawędzie są gorące.
A! O nie, zjeżdżamy! Ej, widziałeś to?
Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy.
To co będzie?
Jesteśmy tu bezpieczni.
No tak. Tak zjeżdżaliśmy, jak ma być.
No, a...
Ej, jest nas więcej. Jest więcej tu.
Gdzie się ma Jonesy?
Gdzie moja broń?
Ej, tu jest John C, Fundament i kto?
No, chyba ją gdzieś upuściłem.
I kto?
I wiem.
Już, mordo, tyle.
Dlaczego przed nią
To się w gór.
Przybysz.
ciągle muszę cię ratować? Dobrze, udało ci się. I przyprowadziłeś pętlarzy.
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
To ma być bezpieczne?
Woda leci.
Trzyma.
No, to jest akurat prawda.
Na Hades na ciśnienie tysiąca
Od tam
O, o nie.
atmosfer.
nie, na górę.
No.
Skupienie daj, skupienie. Co się dzieje?
Przygotuj się na pływanie!
Skupienie. Skupienie.
Pływa, ej, pływanie, ej.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Pływać będziemy.
Było.
Ej, nie, nie wiem.
O kurde.
Jesteśmy na drugiej stronie. Jesteśmy na drugiej stronie.
Witaj.
Witaj.
Nie.
Co się dzieje?
Dobra.
Widać, że jesteśmy po drugiej stronie. Widać, że jesteśmy po drugiej stronie.
O w dupę, jest.
Nie ma już nas.
Wulkan.
Nie ma już nas.
Nie, nam się udało. Nie, nam się udało.
Chłopaki, to, to, to dobrze nie wygląda. Ja powiem tak.
Ej, co, co się dzieje?
Nie wiem. Nie wiem.
Tak, ej, patrzcie na to.
Królowa sześcianu.
Ej.
Nie. Jest. Żyjemy. Wygraliśmy. No i co, królowa sześcianu? Kto tu rządzi? Jest! Nasza królowa!
Solo. Ja gram solo.
Co to jest?
Pomocy!
Tak, ja gram solo teraz.
Co to jest?
O kur...
Ja pitole, co się dzieje?
Nie wiem właśnie. Nie wiem właśnie.
Bo właśnie
Co? Nie, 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 uciekaj.
Nie!
tu.
I
I poszło tsunami.
kolejny rozdział.
Wejdź.
Ale y, y, czy będzie, będzie coś jeszcze, będzie coś jeszcze.
No jeszcze musimy płynąć.
Będzie coś jeszcze, bo te, tego tak nie zakończę.
Nie! Piszę wyjdź. Albo wyjdzie z Fortnite'a, ale na ile?
Nie, nie, nic nie pisze u mnie. Nie, nic, nic nie pisze u mnie.
Pisz na dole wyjdź.
Nie. Nie.